Witamy serdecznie w teatrzyku Matematyczaki z naszej paki. Prosimy wszystkich o wyłączenie lub wyciszenie telefonów komórkowych. Już za chwilę rozpocznie się przedstawienie kukiełkowe pod tytułem Poznajmy się z udziałem zabawnych trójkąciaków. Życzymy miłego oglądania. Zapraszamy na scenę rodzeństwo z rodziny różnobocznych. Kochani, przedstawcie się po kolei i powiedzcie coś o sobie. Cześć, nazywam się Trójkąt Ostrokątny Różnoboczny. Tak jak wszyscy z mojej rodziny, mam wszystkie boki różne i wszystkie kąty różnej miary. Niestety nie mam ani jednej osi symetrii, podobnie jak wszyscy z mojej rodziny. W mojej rodzinie wyróżnia mnie to, że mam wszystkie kąty ostre.
Witajcie, nazywam się Trójkąt Prostokątny Różnoboczny. Też mam wszystkie boki różnej długości i wszystkie kąty różnej miary, ale jeden z nich jest kątem prostym. Ja z kolei nazywam się Trójkąt Rozwartokątny Różnoboczny. Z pewnością domyślacie się, że skoro należę do tej rodziny, to również mam wszystkie boki różne. Tak samo wszystkie moje kąty mają różne miary, ale jeden z nich jest kątem rozwartym.
Dziękujemy Wam serdecznie. Zapraszamy teraz na scenę rodzeństwo z rodziny równoramiennych. Prosimy może najwyższego z Was, aby się przedstawił, a także powiedział, co łączy Was wszystkich w Waszej rodzinie.
Witajcie, nazywam się Trójkąt Ostrokątny Równoramienny. Mam wszystkie kąty ostre. Zarówno ja, jak i wszyscy w mojej rodzinie mamy dwa boki równej długości, które nazywamy ramionami, a trzeci bok nosi nazwę podstawa. Ponadto wszyscy w naszej rodzinie mają tę własność, że kąty przy podstawie mają równe miary. Z kolei wysokość poprowadzona na podstawę dzieli ją na pół i pokrywa się z moją osią symetrii.
Dobrze, teraz poprosimy Twoje rodzeństwo, aby powiedziało, co ich wyróżnia w Waszej rodzinie.
Dzień dobry, nazywam się Trójkąt Prostokątny Równoramienny. W mojej rodzinie wyróżnia mnie to, że kąt leżący naprzeciw podstawy jest kątem prostym.
Cześć, nazywam się Trójkąt Rozwartokątny Równoramienny. Mnie natomiast wyróżnia mnie fakt, że kąt leżący naprzeciw podstawy jest kątem rozwartym.
Dziękujemy Wam serdecznie. Zapraszamy teraz na scenę rodzeństwo z równobocznych. A gdzie Twoje rodzeństwo?
Witam wszystkich. Nazywam się Trójkąt Ostrokątny Równoboczny. Niestety jestem jedynakiem. Nie mam ani brata, ani siostry, ponieważ trójkąt prostokątny równoboczny i rozwartokątny równoboczny zwyczajnie nie istnieją. Za to jestem chyba najbardziej wyróżnionym z wszystkich trójkątów. Mianowicie, tylko ja mam zarówno wszystkie boki równej długości, jak i wszystkie kąty równej miary, a w dodatku każdy z nich wynosi dokładnie 60 stopni. Ponadto wszystkie moje wysokości dzielą bok, na który spadają równo na połowę i pokrywają się z moimi osiami symetrii, których mam aż trzy. Na szczęście nie czuję się samotny, ponieważ przyjaźnię z trójkątem ostrokątnym równobocznym i trójkątem ostrokątnym równoramiennym.
To ciekawe. A możecie powiedzieć, skąd się znacie? Wszyscy chodzimy do tej samej klasy, która nazywa się Trójkąty Ostrokątne. Wszyscy uczniowie w naszej klasie cechuje to, że mają wszystkie kąty ostre. A co z waszym pozostałym rodzeństwem?
To prawda. My razem chodzimy do klasy o nazwie Trójkąty Prostokątne. Każdy uczeń naszej klasy ma jeden kąt prosty, a dwa pozostałe kąty rzecz jasna są ostre. W dodatku suma tych kątów ostrych wynosi dokładnie 90 stopni.
Tak, my z kolei uczymy się wspólnie w klasie, która nazywa się Trójkąty Rozwartokątne. W naszej klasie każdy trójkąt ma jeden kąt rozwarty i dwa kąty ostre.
No cóż, to naprawdę bardzo interesujące. Zastanawiam się, czy jest coś, co łączy was wszystkich.
Oczywiście, wszyscy jesteśmy trójkątami, więc wszyscy mamy trzy boki, trzy kąty i trzy wierzchołki. W każdym z nas naprzeciw najdłuższego boku leży kąt, który ma największą miarę. Naprzeciw najkrótszego boku leży najmniejszy kąt i tak dalej.
Tak, to prawda. Co więcej, w każdym z nas zachodzi jedna kolejna ciekawa własność. Suma kątów wewnętrznych wynosi 180 stopni.
Mało tego, dodatkowo w każdym z nas zachodzi nierówność trójkąta, czyli suma dwóch dowolnych boków jest większa od trzeciego boku. Jest to warunek istnienia trójkąta.
W takim wypadku można powiedzieć, że tak naprawdę tworzycie jedną wielką rodzinę. Bardzo miło było Was poznać. Dziękujemy serdecznie za dawkę doprawdy ciekawych informacji.